Matura dwa tysiące siedemnaście, poziom rozszerzony, fizyka. Dzisiaj rozwiążemy dwa zadania, z tego powodu, że zadanie drugie jest króciutkie. Wprowadzenie do zadania numer dwanaście. Optyka soczewki. Uczniowie użyli soczewki skupiającej i otrzymali na ekranie ostry obraz świeczki. Gdy dostawili do soczewki skupiającej drugą soczewkę, tak aby przy niezmienionym położeniu świeczki jej obraz na ekranie był nadal ostry, musieli odsunąć ekran od układu soczewek. Zaznacz poprawne dokończenie zdania, wybierz wszystkie możliwości. Soczewka, którą uczniowie dostawili, była. A więc mamy soczewkę skupiającą i świeczkę przed tą soczewką. Odległość świeczki od soczewki nie ulega zmianie. Co się stało? Otóż piszę równanie soczewki dla przypadku pierwszego. F zero, F ze wskaźnikiem zero to ogniskowa soczewki skupiającej. Ona jest równa jeden przez x plus jeden przez y. I teraz dołączono drugą soczewkę do tej pierwszej, w wyniku czego odległość y wzrosła. Zatem, gdy y rośnie, to jeden przez y maleje, czyli prawa strona tej równości maleje. No to maleje również i lewa strona, która jest jeden dzielone przez F zero, z czego wynika, że nowa ogniskowa soczewki jest większa od ogniskowej F zero. Potraktujemy te dwie soczewki jako soczewki cienkie. Dla układu soczewek cienkich zdolność skupiająca układu jest równa sumie zdolności skupiających tych soczewek. Wygląda to w ten sposób. Odwrotność ogniskowej, czyli zdolność skupiająca układu, jest równa sumie zdolności skupiającej pierwszej soczewki i drugiej. Teraz zauważmy, że F w stosunku do F zero jest większe. Gdy zatem F rośnie, to jeden przez F, lewa strona maleje. Kiedy lewa strona maleje, to musi zmaleć strona prawa. I teraz przyjrzyjmy się prawej stronie tej zależności. jeden przez F zero dodatnie. Gdyby było jeden przez F x dodatnie, to Cała prawa strona by wzrosła i lewa też. Prawa strona musi zmaleć, bo F wzrosło. Stanie się to tylko wtedy, gdy ogniskowa soczewki, tą, którą dostawiamy, F X, będzie ujemna. Czyli gdy soczewka będzie rozpraszająca. Wtedy zobacz, prawa strona zmaleje, no to zgodnie z tym, co wcześniej ustaliliśmy, ogniskowa tychże dwóch soczewek musiała wzrosnąć. I przyjrzyjmy się teraz na tej naszej tabeli. Odpowiedź będzie B i soczewka rozpraszająca jest dwa. Ale to nie wszystko, bo soczewką rozpraszającą jest również soczewka cztery. Zaznaczamy, że i to jest prawdą. I nasza odpowiedź jest B dwa i B cztery. Polecenie drugie. Zaznacz poprawne zdanie spośród tych czterech. Czytamy pierwsze. W wyniku dostawienia soczewki i odsunięcia ekranu wielkość obrazu na ekranie się zwiększyła. Mowa jest o powiększeniu. A powiększenie, jak wiemy, jest równe y do x. Wcześniej ze wprowadzenia do zadania wiemy, że odległość świeczki od soczewki nie zmieniała się, czyli x jest stałe, ale wzrosło y. Zatem powiększenie jest większe od jedności. Obraz powstający jest większy niż ten, który był poprzednio. Przeczytaj jeszcze raz zdanie A. W wyniku dostawienia soczewki i odsunięcia ekranu wielkość obrazu na ekranie się zwiększyła. Tak, to jest poprawna odpowiedź. Przeczytaj sobie pozostałe trzy. One nie są prawdziwe. No i zadanie trzynaste. Króciutkie. Na poniższych rysunkach kropką za zaznaczono trzy różne osie prostopadłe do tablicy. Ta kropka, ta kropka i ta. Wokół których może obracać się spinacz biurowy. Zaznacz rysunek, na którym spinacz ma największy moment bezwładności względem danej osi. Otóż spinacz musimy potraktować jako bryłę sztywną, bryłę rozciągłą. Moment bezwładności bryły zależy od tego, jak jest rozłożona masa względem osi obrotu. Jeśli popatrzymy na sytuację pierwszą i drugą, to gdybyśmy wzięli pod uwagę środek masy spinacza w jednym i w drugim przypadku, to w przypadku pierwszym ten środek masy jest oddalony bardziej od osi obrotu niż w środku, w przypadku B. Zatem moment bezwładności A jest większy niż B. B odpada. No to A i C. Otóż w tym przypadku wydawałoby się, że nic się nie zmienia. Zmienia się. Zobacz, w przypadku A masa tej części zakrzywionej w środku jest u góry, a tu jest u dołu. Czyli w przypadku C większość masy znajduje się dalej od osi obrotu. Przypadek C ma największy moment bezwładności, ponieważ największa część masy spinacza znajduje się najdalej od osi obrotu.